Witajcie kochani, dzisiaj mamy coś, czwartek, dzisiaj jest czwartek, dzisiaj jest szósty czerwiec, wow, jak ten czas szybko leci. A ja właśnie robię przegląd ogrodu i tak pomyślałam, że pokażę Wam, bo mamy nową rzecz w ogrodzie. Otóż to, zobaczcie, tutaj mam taką, taką roślinkę. Nie wiem, czy Wy znacie coś takiego. To się nazywa Ziegenbart, czyli bródka kozia. Wygląda, zobaczcie, jak broda kozia. Widzicie? Tak to wygląda. A tutaj, a tutaj mam już takie drobne różyczki. Właśnie zaczęły mi kwitnąć tutaj taki, to są te róże pnące. Róże pnące. U nas zaczyna, u nas zaczyna być ciepło. Ta noc była bardzo zimna, bo to była ta noc tych zimnych, kurczę, nie wiem jak to się po polsku mówi, coś z owcami, <laughs> jak znajdę, ja potem znajdę to określenie, jak to się mówi. Ta noc y, Sieben Schafe? Nie wiem, nie wiem, nie chcę wam bzdur opowiadać. W każdym bądź razie ta noc była bardzo zimna. Chociaż ja ją bardzo dobrze przespałam, to nie wiem, czy ona była tak zimna, czy też nie. E, no ale już to, już to ma być ta os- ostatnia noc tak zimna, potem już mają być nocki cieplejsze, już ma być coraz cieplej, bo u nas teraz jest ciepło, ale tak wieczorem, tak od osiemnastej to już jest tak dosyć chłodnie, że ja muszę, wiecie, w, w sweterku biegać. A ja już bym chciała w swoich sukieneczkach pobiegać, no ale kiedy mam to zrobić, jak jest tak zimno? Tu są kolejne róże, widzicie? To, to już te róże moje znacie. No o, a tam żółta różyczka mi zakwitła, taka pojedyncza, świeża. Było ich więcej, ale już przekwitły. I znowu zakwitają. Piwonie mi już przekwitły. Jakoś te piwonie bardzo szybko w tym roku przekwitły. W ogóle, wiecie, ten rok jest taki dziwny. Rolnicy mówią, że jest dwa tygodnie jak gdyby wcześniej przesunięte wszystko, czyli to, co powinno teraz kwitnąć, to już przekwitło. I, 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 i co? I jest już, już jest po tych, po niektórych kwiatkach. No ale dobra, słuchajcie, e, mam takie pytanie do Was. Jeśli ktoś nie chce mieć do czynienia z Polakami, a mieszka gdzieś na obczyźnie, na przykład właśnie w Niemczech, to czy powinien zakładać kanał na YouTubie? Bo jest taka osoba, co nie chce mieć do czynienia z Polakami, ale założyła kanał na YouTubie. Czy to nie jest dziwne? No może ja to jakoś inaczej widzę. Odpowiedzcie mi, <laughs> proszę, na to pytanie, bo ja tutaj czegoś nie rozumiem.
E, mówi się też tak e, czasami, że Polak dla Polaka wilkiem na obczyźnie. Nie, moi kochani, Polak w ogóle, my jesteśmy emocjonalni i my się obrażamy. To, o co się Polak z Polakiem pokłóci, to nie pokłóci się nigdy w życiu Niemiec z Niemcem. My po prostu zbyt dużo bierzemy do siebie różnych rzeczy, których w ogóle nie powinniśmy brać do siebie. I wiecie co? Wilkiem to my możemy być sami dla siebie. My sami sobie robimy krzywdę, jeśli zbyt bardzo przejmujemy się rzeczami, które nie są od nas zależne, albo rzeczami, o które o nas opowiadają, jak to się mówi, za naszymi plecami. Ale wiecie, człowiek, który jest pewny siebie, to on wie, kim jest i na pewno takimi rzeczami się nie będzie przejmował i nie będzie mówił rzeczy, że Polak Polakowi wilkiem, bo to jest bzdura. Polacy chętnie sobie pomagają. Jesteśmy bardzo fajnym narodem, z tym, że jesteśmy bardzo emocjonalnym narodem. Emocje to my mamy po prostu na ręku i, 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 i to nas gubi, więc Niemcy nie są tak emocjonalni, dlatego więcej osiągają. Ci, co im mniej jesteś emocjonalny, tym więcej osiągniesz w życiu. Tak to jest po prostu. Bo emocje nam bardziej szkodzą niż nam pomagają. Ale wczoraj się bardzo uśmiałam, bo oglądałam taki kanał o dziewczynie, która też przyjechała do Niemiec i znalazła pracę, jest wizażystką, nie znając niemieckiego znalazła pracę, ale wiecie, nie znając niemieckiego strasznego dostała takiego, nie wiem, takiego nerwa, takiego stresa, ale nie poddawała się, cały czas sobie wmawiała, że ona sobie da radę i poszła do teatru na rozmowę taką e, wstępną z fiszkami i tam, wiecie, mówiła, że i angielski, i niemiecki, i, i wiecie, i fiszki tam zaczęła stosować, więc w teatrze ludzie rozumieją takich ludzi, no bo to są, oni też są tacy trochę, wiecie, um, nie patrzą się tak normalnie na innych, tylko tak z, z pewnym zrozumieniem, więc ona tam da, mówi, że ostatkiem sił dawała z siebie wszystko. No niesamowicie, no tak się uśmiałam z tej jej relacji, bo ona aż biedna się potem popłakała, i, ale była generalnie bardzo zadowolona. <laughs> No, no normalnie komedia z nią wczoraj była na, na, sama pokazała na swoim kanale, ale, ale bardzo pozytywna dziewczyna, więc i, dała mi komentarz, więc Iwona, jak mnie oglądasz, to trzymam za ciebie kciuki i napisz mi koniecznie, jak to się skończyło, czy już masz, czy już masz powiadomienie, że dostałaś tę pracę. Ja myślę, że dostaniesz, bo takiej jak ty, to oni, to Niemcy tak szybko nie znajdą. Poza tym, wiecie, teraz jest ogromna podaż pracy. Teraz nawet ci, co mają mieszkania i liczą na socjal, nie jest, nie jest to tak łatwo, nie jest im tak w stanie e, tak łatwo dostać ten socjal, bo jest tak ogromna podaż pracy, że urzędy też wypychają tych ludzi do pracy, wiecie.
Ale i bardzo dobrze, bardzo dobrze. W ogóle Niemcy są niezadowoleni. Wczoraj słyszałam, rozmawiałam ze znajomym, który jest urzędnikiem i on mi mówi właśnie, że generalnie to Niemcy mają bardzo dużo, bo ściągają od tych, co bardzo dobrze zarabiają, ogromne podatki, mają bardzo dużo kasy, ale ta kasa idzie zbyt, zbyt dużo z tej kasy jest.